Siemka wszystkim. Dzisiaj będziemy robić aktualizacje, które zapowiedziałem w poprzednim odcinku, czyli Lasiodorę Parahybana po wylince, hodowli świerszcza kubańskiego, małej oczywiście, bo duża mi jest zbędna. No i będziemy organizować nową tubę dla Psalmopeus Irminia, którą wyliniała już dość chwilę temu, ale czasu wcześniej nie było, więc zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy od pierwszej aktualizacji, czyli naszej dużej Lasiodory Parahybana, która wyliniała. Tu mam jej wylinkę. Tak mniej więcej wyglądała poprzednio. No teraz muszę przyznać, jest znacznie większa. O ile uda się wypędzić, bo teraz po tej wylince bardziej nie chce wychodzić. Jest to pająk, który może kąsać, ale może uda się, że nie będzie kąsał. No właśnie. Nie za bardzo chcę opuszczać. Na rękę się boi wyjść, więc może wyjdzie na podkładkę. Mamy ją tutaj. Nie ma takich rozstawów nóg jak tu, ale widzimy po samym karapaksie, ile nasz pająk urósł. No niestety nógi raczej nie rozłożymy, nie będzie chciała, ale widzimy, jest bardziej czarna i dość sporo większa. Więc tyle jeśli chodzi o tą aktualizację. Wrzucimy ją tutaj do pojemnika. Tak. Mamy tu jakiś pleśń, więc wyjmiemy.
I spróbujemy nakarmić znowu tego pająka. Zobaczymy, czy tym razem będzie chciał coś nam zjeść na wizji. Dobra. Tu dorosłego świerszcza kubańskiego, którego samicę, jak ktoś nie wie jak wygląda, ma taki dodatkowy narząd, którym właśnie zakopuje jajka w ziemi. Hop. Świerszczyk jest. No, jak zwykle nasz pająk boi się świerszcza, ale prędzej czy później i tak go zje. No, pięknie. No, nic z tego nie będzie raczej. Świerszcz ucieka. Zobaczymy. No to jakaś pozycja obronna. Nie. Pająk ucieknie do środka. Dobra. Pająk uciekł. Nie będę go znowu wyciągał. Mówię, świerszczyk zostaje. Lasiodora go zje na pewno prędzej czy później. Tyle z tej aktualizacji. Idziemy do drugiej. I druga aktualizacja, którą zapowiedziałem wcześniej, to oczywiście aktualizacja naszej małej hodowli świerszcza kubańskiego. Jak widzimy, maluszków jest tu sporo. Tu jest jakiś jeden większy. Parę większych już też jest. Żywieje. Jak widać tutaj oto jabłko. Zwykłe to już akurat jest wysuszone. Pod nim również dość sporo małych świerszczyków. No tak jak mówię, one będą tu rosły, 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 aż nie zostaną karmą. Siedzą na piecu, więc tam się wygrzewają. Drugi takie sosierkę, czyli takie pudełko na sos mam zrobiono. O, akurat tu widzimy świeżo wylęgnięty, biały jest. Drugi taki właśnie pojemnik mam już wsadzony w dorosłych świerszczach i one tam już znoszą jajka. Różnica wielkości między niektórymi świerszczami wynika na to, że te jajka niestety nie zostały składane w tym samym czasie. Siedziało to gdzieś około tygodnia, że tak powiem, to pudełko. Może trochę dłużej wśród dorosłych świerszczy. No a ten wylęg, który widzimy, no to jest jakieś chyba 5 dni, 5 albo 4, nie pamiętam, bo nie liczę. Ale to jest gdzieś około tyle. No, jak widać, jest tego dość sporo.
Przeżywalność bardzo duża, przynajmniej w mojej hodowli, tak jak mówię. Takie wyschnięte jabłko, jak tu jest, bo ono już jest wyschnięte, dziś zostanie im wrzucone nowe. I to tak mniej więcej siedzi tu 2-3 dni, zależy jak to szybko wyschnie. Bo zjeść go nie zjedzą, takie maluszki w całości, a więc to tyle jeśli chodzi o tą aktualizację i zabieramy się za tworzenie nowego domku dla Psalmopeusa Irminii.
Nasza tuba jest takiej wielkości. Oczywiście otwory wentylacyjne, torf wsypany, bo co ciekawego jest wsypywanie torfu. Wieczko zamykane, jak widać. Troszkę mi zeszło na wiertaniu, ale sporo tego wywiertałem, żeby wentylacja była dobra. Tu mam przygotowany kawałek połączonych trzech korzonków na wzór imitacji drzewa. Połączyłem to żyłką, nie łączyłem to klejem szybko schnącym, bo nie wiem, jak pająk będzie na to reagował. W środowisku wodnym ten klej nie jest szkodliwy. Nie wiadomo, jak będzie w środowisku naziemnym. No więc ozdobię to trochę mchem zaraz i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Więc korzonek, jak widać, ma parę dziurek. Tam będę się starał przeciągnąć mech i zamaskować tą żyłkę. Też liczę, że Irminia coś z tym zrobi i opajęczynuje sobie to. No więc ja się bawię, a wy szybko oglądać. Dobra, trochę mchu upchane. Wkładamy imitację naszego drzewa do tuby. Drzewo jest. Zmieniamy kadr i będziemy jeszcze coś robić z detalingiem podłoża. A więc tuba tak wygląda. Do końcowego detalingu użyjemy takich ścinków kokosowych, kawałków kory małych. No i oczywiście tego mułu, który już wcześniej używaliśmy. Więc zacznijmy od włożenia tych kawałków kory.
Będą imitować bardziej kamienie. Jeszcze jeden może tu wciśniemy i to wystarczy. Z tyłu oczywiście nie ma potrzeby ładowania zbyt dużej ilości, bo i tak tego nie widać. Więc jest. Teraz podsypiemy ścinkami. O, coś w tym stylu. Może włożymy jeszcze trochę muchu do tyłu. Jakąś kępkę z przodu jeszcze i parę ścinków i tuba powinna być gotowa. Irminia jest ptasznikiem nadrzewnym, więc liczę, że swoje gniazdo właśnie uwije gdzieś w górnej części tej tuby. No ale kto wie, jak to będzie, bo tak jak mówię, nasz Psalmopeus Cambridge również jest ptasznikiem nadrzewnym, ale jak widzimy, tunel ma zrobiony i wkopany w ziemię. Może jak podrośnie, to trochę inaczej to będzie wyglądać. Więc to tyle z dekoracji. Zabieramy się za wyprowadzanie i wprowadzanie naszej Irminii. Więc tu mamy naszą Irminię. Ona lubi przesiadywać na górze tego pojemnika. Również teraz jest na górze, więc może ją uda się zobaczyć. Widzimy, chowa się. Jak widzimy, opajęczynowała sobie tutaj. Wyostrzy. O, widzimy ładny zielony pantofelek.
Do wypędzenia jej użyjemy, jak widzimy, jest nasza piękność. Postaram się wypędzić na korek. Aj, tak jak przypuszczałem. Aj, stawia się, więc będzie ją bardzo ciężko stąd wypędzić. No niestety. Dobra. Nasz ptasznik się stawia. Więc przygotujemy sobie pudełeczko awaryjne w razie W, jakby chciał uciec. Tada. Wyjmiemy jej ten korek, jej gniazdo całości, które ma dość mocno pajęczynowane. Weźmiemy większą pensetę. To jest to, że Psalmopeus Irminia już się stawia, więc bardzo prawdopodobne, że może nam dziabnąć pensetę, a tego bardzo byśmy nie chcieli, bo jak wiemy, może sobie uszkodzić chelicery, a wyszedł tyłem. Nie mam obycia jeszcze z pająkami aż takiego, żeby się ich nie bać, bo nie chciałbym być ugryziony akurat. Ten pająk też nie ma silnego jadu. Aj! Udało się złapać uciekinierkę. W tym pojemniku niestety będzie odbijać światło, więc ciężko będzie Wam go pokazać. Zobaczymy, czy wejdzie na korek. No już teraz bardzo spokojnie reaguje. O. Weszła. Schowała się. O, jest. Skuliła się nasza Irminia. Jak widzimy, ma bardzo ładny odwłok. Ornamencik na odwłoku jest pomarańczowy. Jeśli będzie to samica, najprawdopodobniej liczę, że jeszcze jedna wylinka, no może dwie. Jeśli będzie to samica, oczywiście. Będzie ona smoliście czarna, nawet bardzo smoliście czarna. A te pomarańczowe odcienie na odwłoku będą bardziej widoczne, będą bardziej pomarańczowe. I na przednich odnóżach te małe pomarańczowe akcenty zrobią się, nie będą na całości, tylko będą wzorkiem. W sumie można byłoby ją trochę ruszyć.
Ja nie wiem, czy będzie chciała rozłożyć swoje... Aj! Jak widzimy, jest szybka. Nie zdążyła wejść na plecy. Widzimy tu jej pantofelki. Jeszcze pobłyskują na ten ładny zielony kolor. Kończymy zabawę z nią, bo jak widzimy, też lubi biegać. A nie chciałbym zostać ugryziony przez nią, bo ona już jest rozmiarów, których niestety jest w stanie przekuć nam skórę. Jad nie jest groźny, no ale ja nie wiem, czy jestem nieuczulony. Dobra. Postaramy się tu zapędzić do jej nowego domku. Hyc. Jest właśnie w swoim nowym domku. No, będzie chciała wyjść. Widzimy, stawia się. Akurat mam drewniany patyczek, więc jeśli go zaatakuje, to jej nic się nie stanie. Widzimy, jak przyjmuje pozycje obronne. Ok, tyle powinno wystarczyć. Wieczko zamyka się niestety od góry. Cyk. Tu jest jeszcze od dołu. Widzimy, jakie jej pantofelki błyszczą. Jest pokazany ładny chelicery. Najprawdopodobniej nie widać jeszcze, czy to będzie samica, czy samiec, ale jak widzimy, pantofelki i pierwsza część odnóży jest, pobłyskuje jeszcze w świetle właśnie lampy na ładny zielony kolor. Dobra, pająka zostawiamy. Liczymy na to, że opajęczynuje równie dobrze swój nowy domek jak ten. Jak widzimy, było tu pajęczyny naprawdę dużo. To tyle w tym filmie. Mamy dwie aktualizacje, tak jak mówię. Nasza pani czy pan Lasiodora Parahybana wyliniała. Jest już dość sporym pająkiem. Też ryzyko jest brania go na rękę, bo też potrafi kąsać, a więc tak jak mówię, nie chciałbym być ukąszony przez pająka tej wielkości już, no bo jest to już po jakiejś część bolesne. I wiąże się to z tym, że jeśli jesteś uczulony, to mogą być jakieś większe konsekwencje zdrowotne.
I również nasza hodowla świerszczyków małych rośnie, więc za parę tygodni będziemy mogli już nimi karmić nasze pająki. Więc koniec. Jeśli się podobało, oczywiście łapeczka w górę i zapraszam do klikania subskrypcji, bo na pewno będą następne filmy. Może mniej ciekawe, może więcej ciekawe. A więc do usłyszenia.